W tle dużo szumu, niebo błękitne, a pod nogami żółty piasek, czyli jesteśmy w wyjątkowej lokalizacji. No chyba nie miałbym nic przeciwko, gdyby ta relacja właśnie w ten sposób się zaczynała. Ale słuchajcie, poza pięknym piaskiem pod nogami nic się nie zgadza. Tym razem nie polskie morze, tym razem zbiornik w Śremie i tym razem nie piękne słońce, a naprawdę wyjątkowo ohydna pogoda dla zawodników, bo mamy wiatr, mamy deszcz i mamy tylko 12 stopni na termometrach. No ale czy to spowodowało, że zawody się nie odbyły? Nie, zawody się odbywają, są w trakcie. I tak, witam Was z Greatman Śrem, ostatnia edycja z całego cyklu. Greatman przyzwyczaił nas do tego, że jest przeważnie ładna pogoda, fajne lokalizacje. No i tym razem lokalizacja fajna, ale pogoda nie do końca dopisała. Ale za to dopisali zawodnicy, bo strefa zmian pełna rowerów, a mówimy na razie tylko o dystansie 1/8. Dla dystansu 1/4 zapowiada się, że powinno być trochę lepiej, powinno być trochę ładniej, ale to zobaczymy już za kilka godzin.
Jak się czuję? Zestresowana. Nie wiem, co mam ze sobą zrobić, gdzie mam ręce włożyć. Jestem przerażona, nawet nie umiałam swojego numeru znaleźć. Okazało się, że są po drugiej stronie. Także jest dobrze, dobrze zaczynamy. Pogoda jest super, zapomniałam chipa ze sobą. Nie no, jest dobrze. Jestem pozytywnie nastawiona. Czuję się przygotowana, ale najbardziej boję się tego, że jest ślisko, że ta pogoda jednak troszeczkę na mnie dopisała i boję się, że się gdzieś przewrócę i sobie zrobię krzywdę, no i chyba to jest największy lęk aktualnie. Już nawet nie sam dystans, to już zeszło na drugi plan w tym momencie.
No nie macie idealnej pogody na debiut, ale taką się pamięta.
No to na pewno do końca życia będę ją pamiętała.
Teraz już będzie tylko łatwiej. Jesteśmy, pokażmy tutaj nad piękną wodą. Piękna, ładna pogoda, słuchajcie, piękne słońce, gładka tafla.
Tafla gładziutka.
No i jesteśmy tutaj przed pierwszym startem triatlonowym. Trzeba jak zaklinać tą pogodę, może w końcu tak będzie, jak mówimy, bo chyba już gorzej, nie wiem, no chyba gorzej nie będzie, nie?
Nie no, Nie, nie będzie.
Słuchajcie, tak wygląda osoba, która naprawdę się stresuje.
No, mi się ręce nie trzęsą zazwyczaj, dzisiaj też nie, ale naprawdę jestem strasznie zestresowana.
Słuchaj, zawsze w takich filmach opowiadam, jak wygląda trasa kolarska, pływacka, biegowa. Możesz opowiedzieć swoimi słowami, jak dla Ciebie ta trasa pływacka wygląda, ja nie będę musiał już tego robić.
Jestem zaskoczona, wydawało mi się, że 900 metrów to jest więcej. Ja tak sobie patrzę, mówię, nie, spoko, luz, blisko ta boja.
Tylko gdzie te kolejne bojki, nie?
No, <laughs> tam gdzieś.
Słuchajcie, czyli 900 metrów wcale nie tak dużo, da się to przepłynąć w dobrym czasie.
O, zobaczymy. Oby.
Pamiętaj, można się przewieźć skuterem za darmo tutaj, ale nie róbmy tego, lepiej zapłacić 100 zł i sobie go po prostu wynająć.
Nie, nie.
My nie przyjechaliśmy tutaj na darmowe pływanie skuterami, przepłyniemy całą trasę.
No jasne, że tak.
No nic, to słuchajcie, teraz już czas na rozgrzewkę, bo start dosłownie za 15 minut.
<laughs> Mogłeś tego nie mówić.
Musiałem to zrobić, słuchajcie, musiałem to zrobić. Za 15 minut pierwsze pływanie.
Super.
No to ubieramy czepek i skakujemy do wody.
Okej.
Też trochę, no zimna woda. W ogóle zgubiliśmy Natalię.
A była przed chwilą, zaraz będzie. Jak samopoczucie i stres?
No trochę się stresuję, nie powiem, że nie. Ale trochę...
Czym najbardziej?
Najbardziej myślę, że tą temperaturą i tym, czy na pewno ta strefa zmian, czy ją dobrze zaprogramowałem. Nie jestem pewien. Boję się, że wszystko, znaczy jestem pewien, że wszystko tam będzie mokre, ale no jestem bardziej teraz nastawiony na to, żeby pobiec, przejechać, popłynąć dobrze, aniżeli jakoś szybko. Natomiast no ta temperatura trochę jest taka gryząca, ale mimo wszystko jestem podekscytowany. Muszę iść tylko się teraz przepłynąć i zaprzyjaźnić z tym mułem.
To piona i widzimy się, słuchaj, już na trasie prawdopodobnie kolarskiej i biegowej.
Dokładnie.
Miało być słońce, miało być pięknie, ale ta pogoda jakoś nie chce nam się przecierać. Mamy już 13:40, więc za chwilę start dystansu 1/4. Nasi zawodnicy z projektu ONE3GO też już są na starcie. Także trzymamy za nich kciuki, dostali wytyczne. Nie korzystamy ze skuterów wodnych, płyniemy cały dystans. Także mam nadzieję, że tego się posłuchają. Tutaj, słuchajcie, nie walczymy o czas, walczymy o debiut na tym dystansie, debiut w triatlonie. Także trzymamy kciuki i już za chwilę wystrzał.
No to jesteśmy już na mecie, po tej drugiej stronie, ale tylko dlatego, żeby nagrać, bo oczywiście tutaj mamy już nie finalistkę, jak możemy cię nazwać? Laureatkę? Też nie. Mecistkę?
Bohaterkę.
Bohaterkę, <laughs> dokładnie. Bohaterkę ONE3GO, która jako pierwsza stawiła się na mecie.
Pierwszy z trzech.
Pierwsza z trzech osób. Także możesz teraz się podzielić, jak było, bo warunki pogodowe nie były za ciekawe.
Było super. Pierwszy kryzys był po 30 sekundach, jak woda w jeziorze była okropnie zimna, ale potem już było tylko z górki i naprawdę mimo tego deszczu człowiek był tak mokry, że nic nie przeszkadzało totalnie i naprawdę bawiłam się świetnie. Wszyscy się pytali, czemu się tak uśmiecham, a ja od samego początku, samego końca po prostu jechałam, biegłam i płynęłam z wielkim bananem na ustach i naprawdę była super zabawa.
Tu muszę przyznać, że jedna z nielicznych osób, która naprawdę na całej trasie była wiecznie uśmiechnięta, to już zastanawiałem się, ile piachu złapała w usta po tych 40 kilometrach.
Darmowe piaskowanie zębów. <laughs>
Darmowe piaskowanie było na pewno. Gratulujemy, bo ja powiem wam szczerze, byłem delikatnie zaskoczony tempem biegu i zastanawiałem się, czy to tempo wytrzymasz do samego końca, ale wytrzymała.
Dam radę. <laughs> Dobre przygotowanie nam.
To teraz pytanie, co następne?
Biorąc pod uwagę, że te przygotowania trwały całe 78 dni, to myślę, że na przyszły rok powtórzymy, plus może połówka.
No to słuchajcie, skoro się nagrało, to trzymamy za słowo, będziemy weryfikowali, będziemy sprawdzali.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Jesteśmy z drugim uczestnikiem projektu ONE3GO na mecie 1/4 w debiucie, słuchajcie, przy, tak jak już wiecie zresztą, fatalnej pogodzie i z przygodami.
Tak. Niestety, albo stety trafiła się mi przygoda taka, że no 1/3 trasy jechałem na kapciu, a 1/3 na zupełnie innym rowerze. Natomiast no myślę, że będę miał co wspominać. Mam też czas, który mogę sobie poprawiać. Natomiast i warunki, w sumie to jestem z nich zadowolony. Woda była idealnie zimna, dodawała otuchy. <laughs> No, dokładnie.
Nie dało się przegrzać, na pewno.
Także jestem bardzo zadowolony z tego, jak Przeszedł cały przebieg mojego startu pierwszego. No i myślę, że na pewno to nie jest koniec z moją przygodą, bo ta atmosfera tutaj bardzo mi się podoba i
To co, już myślisz o startach na przyszły rok?
tak, już wiem nawet.
Jeszcze tutaj zmęczenie nie zeszło, słuchajcie, ja już słyszałem plany z Justyną o tym, gdzie będą startować w przyszłym roku. Już to nie koniec tej historii, a tak na dobrą sprawę dopiero początek. Tutaj ja muszę podziękować organizatorowi, bo słuchajcie, nieczęsto się zdarza, że organizator wychodzi z inicjatywą, daje rower, tak żeby zastąpić tutaj szybko i ruszyć w trasę. Także tutaj bardzo wielkie podziękowania dla Pawła i jego ekipy, bo te zawody mają swój specyficzny klimat, zapraszamy na nie. No ale co teraz? Koniec sezonu, czy jeszcze może jakieś biegi, czy jeszcze coś? No bo przecież jak już jesteśmy wkręceni, to chyba warto jeszcze to wykorzystać.
No tak. Jeszcze o tym myślę, czy wziąć udział w jakimś maratonie. Natomiast raczej, o ile myślałem tak jeszcze przed, że może wezmę udział w tym roku w jakimś takim tego typu turnieju, to myślę, że nie. Myślę, że teraz sobie trochę odpocznę, wrócę trochę na siłownię, bo za bardzo zmalałem o 10 kilo. <laughs> No i myślę, że przede wszystkim powoli już będę budował tą siłę, objętość i wydolność na połówkę.
Także słuchajcie, tak jak w przypadku Justyny nagrało się, mamy to. Padły tutaj obietnice, założenia na przyszły sezon, teraz już nie można tego złamać. Będziemy na pewno śledzić postępy. Gratulacje. Za nami kolejna świetna impreza i tą właśnie imprezą w Śremiu cykl Greatman zamyka swój sezon na 2024 rok. Za chwilę jeszcze rozdanie w mistrzostwach polskich grup triatlonowych. Trasa zawodów jest już pusta, wszyscy zawodnicy zawody ukończyli, także olbrzymie gratulacje. Dzisiaj nie będzie już wywiadów z naszą trójką z projektu ONE3GO. Pozwoliłem im już pójść odpocząć. Na pewno jeszcze nagramy sobie z nimi takie relacje już na spokojnie po zawodach. Także sam jestem ciekawy, czy ich plany się bardziej już sprecyzują, jeśli chodzi o przyszły rok, czy może wręcz przeciwnie i stwierdzą, że triatlon nie jest czymś, w czym odnajdą się w przyszłym sezonie, choć na dzień dzisiejszy widać, że jednak trochę ich to wciągnęło. Słuchajcie, my widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie, jeszcze jakiś start ciekawy zaliczymy. A tymczasem idę szukać ładnej pogody i w końcu może trochę się ugrzać. Do zobaczenia.